Od przyszłego roku budżet obywatelski ma nabrać nowego charakteru. W czasie kolejnego spotkania z mieszkańcami w sprawie procedury J B O dwa tysiące siedemnaście zaprezentowano dwa nowe warianty budżetu. Zamiast budżetu dzielnicowego, jak było do tej pory, czyli podziału na dwadzieścia obszarów konsultacyjnych oraz wybierania przez mieszkańców projektów, które były realizowane w obszarach, zaproponowano wariant pierwszy, czyli budżet dzielnicowy plus ogólnomiejski. W tym wariancie główna zmiana dotyczy podziału środków na realizację pomysłów mieszkańców. Mieszkańcy będą mieli do podziału dwa i pół miliona złotych plus pięćset tysięcy złotych na bieżące utrzymanie i doposażenie zadań, które zostały już zrealizowane w ramach J B O. W tym wariancie środki zostaną podzielone następująco: jeden i dwie dziesiąte miliona złotych na projekty dzielnicowe, czyli po sześćdziesiąt tysięcy złotych na każdy obszar oraz jeden i trzy dziesiąte miliona złotych na projekty ogólnomiejskie, co daje w sumie kwotę dwa i pół miliona złotych. Do tej pory kwoty, które przypadały na obszar, wynosiły od dziewięćdziesięciu sześciu tysięcy złotych do ponad stu dziewięćdziesięciu jeden tysięcy. Po ujednoliceniu kwoty dla wszystkich obszarów do sześćdziesięciu tysięcy złotych może pojawić się problem z realizacją niektórych zadań do tej pory realizowanych w obszarach, jak na przykład budowa placów zabaw. Dla przykładu w edycji J B O dwa tysiące szesnaście budowa placu zabaw została oszacowana na sto jeden tysięcy dziewięćset dwadzieścia złotych. Drugi zaproponowany wariant zakłada realizację tylko zadań ogólnomiejskich. Tutaj zaproponowano trzy kategorie: projekty do pięćdziesięciu tysięcy złotych, pula dwieście tysięcy złotych na realizację minimum czterech zadań, projekty od pięćdziesięciu tysięcy do stu tysięcy złotych, pula osiemset tysięcy złotych na realizację minimum ośmiu zadań oraz projekty od stu tysięcy do pięciuset tysięcy złotych z pulą półtora miliona złotych na realizację minimum trzech zadań. W tym wariancie nie będzie podziału na obszary. Niepokojące było zdanie, które padło w czasie spotkania, że mieszkańcy mogą nie wiedzieć, na jakie projekty ogólnomiejskie rozdysponować kwotę na przykład pół miliona złotych. W tym przypadku dobrą radą ma służyć prezydent, który może zaproponować swoje pomysły, nad którymi będą głosowali mieszkańcy. To może prowadzić do tego, że zatraci się idea budżetu i zamiast budżetu obywatelskiego mieszkańcy dostaną budżet prezydencki. Na koniec warto wspomnieć jeszcze jeden z wniosków mieszkańców o lepszej promocji J B O i edukacji obywatelskiej. Patrząc na bardzo niską frekwencję w czasie spotkań, ten wniosek wydaje się być słuszny. dziesiątego marca odbędzie się konferencja podsumowująca procedurę J B O na dwa tysiące siedemnasty rok, na której zostanie przedstawiony ostateczny tekst projektu uchwały, który zostanie przekazany do Rady Miejskiej.